Moi drodzy, przeczytałem wiele opinii, głównie w prasie zagranicznej, krytykujących Roberta Lewandowskiego za wykonanie rzutu karnego. Że niby nie powinien się domagać powtórki, bo sam się zatrzymywał przy oddaniu tego strzału, że robił to na dwa razy, że może tam trzy podskoki, dwa przystanki, dopiero kopnięcie. Ja mam taką propozycję i taką prośbę do tych wszystkich mediów krytykujących Robercika. Od Robercika to się proszę odpierdolić. Strzela gole? Strzela. I to się liczy. Był przed laty w Meksyku w 86 roku piłkarz genialny, kto wie, czy nie najgenialniejszy na świecie, Diego Armando Maradona. I potrafił strzelać bramki ręką. Analogicznie w boksie również był zawodnik, który potrafił obalić, kopnąć. Dziś to już właściwie na masową skalę, dzisiaj to już żadne novum, ale kiedyś był taki prekursor. Dla mnie liczy się efekt końcowy. Strzelił Robercik gola? Strzelił. Ktoś tam w boksie został obalony i padł na deski? Padł. I to się liczy.